Tutaj ten listki.
Możliwe, że tutaj był jakiś oddział dziecięcy. Albo po prostu ktoś te kratki namalował.
Wątpię, żeby to był oddział dziecięcy.
Nie było tutaj, nie?
To ludzie ginęli. Tu byli skuleni Niemcy.
To ja wiem, no ale... Ej! Coś za mną syczało.
Widzisz to?
Co?
Tam? To światełko, zgaś latarkę. Na wprost. Żółte światło. Widzisz?
No?
Co to kurwa jest?
Nie wiem. Dziwne.
Jest tu ktoś z nami? Zgodnie z obietnicą wracamy tutaj po godzinie 3. Może ktoś będzie bardziej skory do rozmowy.
To w momencie.
Coś jest nie tak jest, kurwa.
Ty, ale naprawdę.
Siemanko, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczona. Ale to nie wszystko. Dzisiaj jesteśmy z naszymi dobrymi znajomymi z kanału Dark Exploration.
Cześć.
Cześć. Także liczymy, że uda nam się nagrać dobrego paranormala w tym poradzieckim szpitalu.
Jest godzina 23:52. Rozpoczynamy sesję. Nie ruszaj się. Czy jest ktoś tutaj dzisiaj z nami?
Mam do ciebie jedno pytanie. Czy jest tutaj Ludmiła? Ludmiła, jesteś tutaj? Odezwij się proszę do tego urządzenia, które trzymam w rękach. Wcześniej słyszałam coś na strychu. Jest tam ktoś na strychu? Jeżeli jesteś na strychu, puknij w podłogę. Zapukaj. Ponawiam pytanie. Jesteś na strychu? Daj znak, jeśli tam jesteś. Rusz czymś, przesuń coś. Uderz w ścianę, jeśli możesz.
Właśnie znajdujemy się w miejscu, w którym się ostatnim razem dziwne rzeczy działy. Mianowicie jak tu robiliśmy miesiąc temu drugą sesję, to tutaj stojąc właśnie w tym miejscu, gdzie stoimy, zaczęło nagle śmierdzieć trupem, zgnilizną.
I zapewniamy Was, to nie byliśmy my. Żaden z nas.
No i jeszcze też, ja to wytrzymałem minutę, ale jak został, jeszcze podchodził do okien, do drzwi, nic nie było czuć, wrócił na środek pomieszczenia, dalej śmierdziało.
Sprawdziłem też tamto pomieszczenie, tak samo nic, tylko tu.
Także będziemy tutaj robić sobie pierwszą sesję. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Uda nam się coś nagrać, czy nie uda nam się coś nagrać. No nic, to zaczynamy oficjalnie pierwszą sesję w tym pomieszczeniu, który był tu operacyjny sekcji.
Tu, gdzie stoimy, właśnie znajdował się stół.
Lampa była, ale lampy już no, ukradli po prostu.
Czy w tej sali zabiegowej jest ktoś z nami?
Bo ostatnim razem dałeś nam znak w postaci nieprzyjemnego zapachu. Czy to byłeś ty, czy ktoś inny tutaj urzęduje? Czy to jest za wcześnie na to?
Czy to ty wydajesz te dźwięki? To samo tutaj, jeżeli coś się nagrało, jeżeli był tu jakiś ruch, bardzo Ci dziękujemy lub Wam i jeszcze do Was wrócimy.
Poprzednim razem, gdy byliśmy tutaj, odbywały się dziwne dźwięki i kroki. Czy ktokolwiek tu jest, może to powtórzyć?
Czy jest z nami Ludmiła?
Ludmiło lub inny pacjencie, jesteś przy nas?
Możesz to powtórzyć? Śmiało, nie krępuj się.
Rozpoczynamy właśnie za sekundę kolejną sesję. Tym razem znajdujemy się w piwnicy, jestem tutaj tylko ja z Marzeną, a chłopaki sobie poszły. <laughs> Chłopaki sobie poszli na górę zrobić sesję na strychu. Tam mi się wydaje, że będzie ciekawiej, no ale zobaczymy koniec końców, jak to pójdzie. Także można...
Ja tak myślę, jeżeli są jakieś duchy, to w większości one są na strychu. Tam były jakieś zjawiska łapane, ale tutaj też coś było.
No, może nas zaskoczy piwnica, nie?
Dokładnie.
Jeśli jest tutaj ktoś z nami, to daj jakiś znak, że tu jesteś. Odezwij się. Daj znać, że tu jesteś w jakikolwiek, może nie w jakikolwiek, ale w jakiś sposób. Puknij w ścianę.
Rusz czymś. Przejdź się tym korytarzem.
Jeszcze raz zapytam w języku niemieckim. Wie heißt du? Albo sprechen Sie Deutsch?
Słyszałam przed chwilą oddech. Możesz jeszcze raz to zrobić?
Czy to ty robisz te odgłosy w tej części korytarza? Słyszałem jakieś dźwięki w tej części korytarza. Czy to byłeś ty?
Teraz może go też do góry postawić bardziej, on się tak samo obróci.
No, moja latarka już padła. Mam wrażenie, że jest tu jakaś obecność, trochę nieśmiała, ale coś w tej piwnicy albo ktoś, jakiś byt urzęduje.
Czy ktoś jest z nami tutaj na strychu? Czy jest tutaj z nami kobieta czy mężczyzna? Jakie jest prawdopodobieństwo, żebyśmy ich słyszeli? Czy to wy mówicie? Możecie mówić. Możecie ruszyć.
Podejdźcie do tych urządzeń.
Możecie ruszyć tym oknem, czy tą deseczką. Śmiało, podejdźcie. Możecie przemówić do tego urządzenia.
Dajcie jakiś znak.
Czy to ty zapukałeś?
Czy to ty tak odpowiedziałeś pukaniem? Kimkolwiek jesteś? Słyszałeś dźwięk skrzypek? A czy jest ta istota, która była tu wcześniej?
Prosimy, zrób jeszcze coś. Czy te słowa cię radują, czy denerwują? Czy któryś język? A czy jest ta istota, która była tu wcześniej? Prosimy, zrób jeszcze coś.
Godzina 4:15. Pora oficjalnie zakończyć ostatnią sesję w Szpitalu Poradzieckim w Legnicy.
Uznajemy misję za zakończoną.
Za zakończoną, można powiedzieć, jak ze wstępu wygraliśmy.
My kontra Legnica 1-0.
1-1.
1-1 w sumie.
1-1.
Tak.
Remis, ale to dzisiejszy dzień jest kończymy wygraną.
Potwierdzamy, miejsce jest aktywne. Witam z powrotem. Właśnie zakończyliśmy naszą paranormalną przygodę w opuszczonym poradzieckim szpitalu w Legnicy.
Także dzisiaj było nasze ostateczne starcie z tym szpitalem i muszę powiedzieć, że jest 1-1. Dzisiejszy pojedynek wygrany, bo ostatnim razem nie byliśmy przygotowani mentalnie na takie akcje, jakie się ostatnim razem działy. Jak sami widzieliście, było dzisiaj naprawdę dużo aktywności, a najwięcej aktywności było na strychu. No i w prosektorium była największa aktywność. W innych miejscach, gdzie robiliśmy sesję, owszem, była jakaś aktywność, ale nie aż tak bardzo widoczna, jak to było właśnie na strychu i w prosektorium.
No, mieliśmy okazję, że miałem jeża na głowie. Jak każdy z nas w pewnym momencie miał dreszcze, ciarki.
Ciarki, no. Było, działo się.
A ja szczerze powiem, że mnie wyczerpała ta dzisiejsza noc, naprawdę.
Coś jest.
Dzięki Bogu za was też.
Jak każdego z nas, nie?
Nie, ja czuję się bardzo zmęczona. Ale wiecie co? Tomek dzisiaj dał czadu.
Tak.
Jak nigdy. <laughs> Trzeba będzie go częściej zabierać ze sobą.
Dosłownie. No nic, no mam nadzieję, że jak zawsze materiał się Wam spodobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje zarówno nam, jak i kanałowi Dark Exploration. No i przede wszystkim komentujcie, bo to też jest tak swoją drogą ważne. No i nie zapominajcie o naszym fanpage'u i fanpage'u u Marzeny. Także wpadajcie tam, zostawiajcie łapki w górę, polubienia. No i no co, dzięki za oglądanie. Linki do materiałów zarówno naszego, jak i kanału Dark Exploration będą w opisach.
Będą poniżej oczywiście.
No i nie będę się powtarzał. Miło, miło było, ale się skończyło. Także to by było na tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Także trzymajcie się. Na razie.
Hej.
Tyle.